Hit tego sezonu. Jestem w tak ścisłym centrum Gandii, że już bardziej nie można i pokazuję mieszkanie sto metrów kwadratowych. Wszystkie okna w super stanie działające. Trzecie piętro bez windy. Lokalizacja, o jakiej można pomarzyć. Super wykończone drzwi, okna. Fenomenalna kuchnia. Jest tak, jak tutaj wygląda. Nieruchomość jest bankowa i ma mega cenę. sześćdziesiąt tysięcy euro. Powtarzam, sześćdziesiąt tysięcy euro za stumetrowe mieszkanie w ścisłym centrum Gandii. I teraz pokażę, co znaczy ścisły. Tu jest salon, bardzo duży. Jak już mówiłem, okna elegancko wszystko działające. I widoczek na same piramidki Centro Germanias. W takiej pozycji, w takiej cenie bardzo dawno nie miałem mieszkania. A jeszcze przy tym skoku ostatni cen. Tuż obok jest hotel Borgia, słynna Republika Argentyna i Paseo Germanias. Na piętrze są tylko po dwa mieszkanka. Zadbane. Ekstra, ekstra mieszkanie. Polecam, pozdrawiam.